Cześć wszystkim, witam Was ponownie na moim kanale. I jak już widzicie po tytule, dzisiaj opowiemy sobie trochę o srebrnej odznace jeździeckiej, jak i również, tak jak to zrobiłam z brązem, podam takie zagadnienia, które są na jej pytaniach. Srebrna odznaka jeździecka to jest pierwsza z tych ogólnych odznak, która w końcu nam coś da. <laughs> Więc tak, jeżdżę konno daje nam tylko to, żeby móc podejść do brązu, brąz nam daje tylko to, żeby móc podejść do srebra, a srebro w końcu nam coś da, bo bez srebra nie będziemy mogli mieć klas sportowych. O klasach sportowych zrobimy sobie oddzielny filmik, więc tutaj jakby nie będę się o tym rozpowiadać. No i tak, żeby podejść do srebra, musimy mieć 9 lat. Więc jeżeli ktoś jako ośmiolatek podszedł do brązu, no to musi poczekać rok do podejścia do srebra. Kiedyś było też coś takiego, że było trzeba poczekać, jak dobrze pamiętam, pół roku pomiędzy brązem a srebrem. Teraz z tego co wiem, to nie ma czegoś takiego, czyli tak naprawdę jeżeli jakaś stajnia organizuje dzień po dniu odznaki, to można by było to w sumie zrobić dzień po dniu, ale tak się raczej nie zdarza. Jak już <laughs> to rozdzielają po prostu to na jeżdżę konno, a potem na tę brąz i srebro, ewentualnie złoto jeszcze dokładają, który ośrodek może to robić i ma jakby na to warunki, chętnych w ogóle przede wszystkim. Więc nawet tydzień po tygodniu w sumie byłoby najszybciej <laughs> zdać. No już na srebrze, powiem Wam, bardziej się na wszystko patrzą, tak jak je ogólnie jeżdżę konno, według mnie olewają. Brąz trochę olewają. <laughs> Tak, no na srebrze już trochę bardziej się patrzą, chociaż to też, przypominam, wszystko zależy od egzaminatorów, bo są tacy, że naprawdę przyłożą się do egzaminu i naprawdę będą patrzeć na to, jak siedzicie, jak powodujecie koniem i to wszystko. No a będą tacy, którym po prostu starczy, że się na tym koniu utrzymać. I tak jak to było w odznace brązowej, za poszczególną część praktyczną, czyli za część ujeżdżeniową lub część skokową, musimy osiągnąć wynik minimum 5,5 punkta. Na to się tam składają różne czynniki, o których już tam dokładnie powiem przy drugiej części filmu, ponieważ już na drugą część o srebrze chcę po prostu połączyć już ujeżdżenie, skoki. Myślę, że to nie wyjdzie super długo, więc da się to połączyć. Natomiast za poszczególny element ujeżdżeniowy nie możemy mieć oceny niższej niż 5,0, czyli No, przykładowo, tak jak Wam to tłumaczyłam w brązie, zdaje się, mówiłam o tej sytuacji, gdzie komuś się zagalopowało tak na złą nogę, cały element przejechał na złą nogę, w sumie dostał za element 1 i tak naprawdę nie powinien zdać tej odznaki. Natomiast ją zdał, ale według jakby PZJ-u nie powinien. Co tu jeszcze mamy? Za oczywiście pomyłki na przejeździe ujeżdżeniowym. Pierwsze dwie pomyłki dokładają nam po prostu trochę tam punktów karnych, natomiast już trzecia pomyłka skutkuje eliminacją z egzaminu. Eliminacja to jest oczywiście również upadek z konia, niewłaściwe zachowanie co do konia, czyli jeżeli na przykład zaczniemy jechać bardzo agresywnie, to po prostu egzaminatorzy też mogą nas wyeliminować. Natomiast w skokach oczywiście, jeżeli pomylimy parkour, no to dyskwalifikacja. Tutaj również z tych części praktycznych, tak jak to było nawet i w brązie, bo przecież bez brązu można również startować w zawodach, wcale go nie trzeba mieć, to po prostu wymagają niektóre kluby jeździeckie. Również części praktycznej nie muszą danej części tak praktycznej podchodzić osoby, które mają już jakąś tam klasę tak to sportową, znaczy klasę w sumie dostają dopiero jak srebro będą mieli, ale jakby jak mają na przykład zdany tak przejazd egzaminacyjny w skokach, to nie muszą już do tych skoków podchodzić w trakcie srebra. W ujeżdżeniu tam było ileś tam przejazdów na ileś tam procent, ale to musiałabym doczytać, bo już w tym trochę czasu nie siedzę, więc tam się na pewno mogło coś pozmienić. No to tak ogólnikowo sobie coś tam o tym srebrze powiedzieliśmy. Mówię, najważniejszy aspekt to to, że w końcu ta odznaka nam coś da, <laughs> tak? Więc do niej dokładając te nasze przejazdy egzaminacyjne, w końcu mamy klasy sportowe i możemy jeździć wyżej. Więc przejdźmy już sobie płynnie do teorii. Ja sobie znowu powypisywałam takie najważniejsze jakby zagadnienia z tych pytań, bo tam wiadomo, część tych zagadnień się po prostu rozdziela na kilka pytań, więc już dałam jako takie ogólnikowe zagadnienie, co powinniśmy wiedzieć. Jeżeli chodzi o pytania, to jest tylko 170 pytań, więc jest ich nawet mniej niż na brązie. Aczkolwiek są one na przykład częściowo po prostu rozszerzone w jakiś sposób, jeżeli chodzi o brąz, część jest nowych, aczkolwiek też no, osoby, które po prostu spędzają więcej czasu w stajni niż tylko przyjście, pojeżdżenie i wyjście, to myślę, że też na luzie je zdadzą.
Trochę oczywiście gdzieś tam będzie trzeba doczytać, bo to na przykład czy jakąś chorobę, czy coś, ale naprawdę myślę, że na luziku wcale nie są takie trudne. W pytaniach mamy traktowanie koni i sposób szkolenia młodych koni, rozszerzenie pojęć z widoczności pola widzenia u konia, bandażowanie nóg, po co i czym się to robi, jakimi ogólnie rodzaje tak bandaży są na przykład, wiązanie koni w różnych miejscach. W brązie zdaje się było tylko wiązanie gdzieś tam na stanowiskach i w boksach. Tutaj już nam dochodzi, jak bezpiecznie na przykład konia przywiązać w lesie gdzieś tam do drzewa, chyba nawet zdaje się było takie pytanie. Wiedza z zakresu kopyt i ich robienia, czyli na co na przykład zwracać uwagę, kiedy kowal robi kopyta, jakieś tam podkuwanie, werkowanie właśnie tych kopyt, przeglądy weterynaryjne na zawodach, wady zgryzu, profile głowy koni i szyję ich, budowy zadu i grzbietu, ilość kości tam w sensie kręgów i par żeber, szyi i klatki piersiowej też, nie tylko żeber. Składniki odżywcze pasz, witaminy w diecie koni, które co nam dają i w ogóle dobory dawek paszy do wykonywanej pracy, bo tam były takie na przykład pytanie, czy konie, które praktycznie, że nic nie robią, powinny dostawać bardzo dużo jakiejś tam energetycznej paszy, coś ten deseń na pewno było. Było coś z burakami cukrowymi, bo sobie trochę te pytania raz jeszcze przeczytałam, bo trochę lat temu zdawałam srebro, więc już jakoś super ich nie pamiętam, więc musiałam gdzieś tam chociaż trochę wzrokiem je przelecieć, żeby coś wam tutaj o nich napisać. No właśnie też było pytanie o burakach cukrowych, czy można je właśnie podawać koniom i w jakiej ilości, no to było, że oczywiście można, tylko trzeba uważać, bo jak podamy ich bardzo dużo, no to też powinniśmy wziąć konia do roboty, no bo to jednak za dużo cukrów, prawda? Co dalej mamy? Prawidłowe wartości temperatury, tętna i oddechów u koni i jak to również powinniśmy zmierzyć. Zapobieganie, przyczyny i leczenie takich, ja już to nazwałam, podstawowych chorób, bo to w sobie no taka myślę, że nawet i podstawa, tak? No bo tu chodzi nam o grudę, grzybicę, gnicie strzałek, ochwat, podbicie, zagwożdżenie, artrozę, nakostniaki, opoje, zapalenie ścięgien, mięśniochwat, kolki, grypę i układ oddechowy.
Tam niektóre z tych rzeczy są tylko na przykład jak temu zapobiegać pytanie, albo jakie tam są właśnie objawy, albo jak to powinniśmy leczyć, a niektóre są trochę bardziej rozszerzone i do każdej z tych chorób są jakby dodatkowe 3 pytania. Różnie to mówię, zrobili. Dalej mamy również ogłowia, wędzidła i siodła, jakieś tam ich rodzaje, trochę działanie wędzidła było w jakiś tam sposób, jak się układa, jak jest tam zrobione. O munsztuku było dosyć sporo, więc to musicie sobie na pewno powtórzyć. Są wodze pomocnicze, nasze wyczucie jeździeckie, odległości liter na czworobokach, dosiad jeźdźca, jego oddziaływanie jakby na konia, ułożenie łydek, tak, i co, jakie tam ułożenie łydek daje nam w jeździe, co w sensie koń powinien wtedy nam zrobić. Charakteryzację chodów koni, czyli poszczególnie będzie trzeba rozpisać, znaczy rozpisać, nie rozpisać, po prostu powiedzieć tak, jak Wam się zapytają, czym się charakteryzuje stęp, na przykład swobodny, no to musimy go opisać, tak, czy tam kłus, nie wiem, wyciągnięty albo zebrany, to wszystko musimy sobie opisać, stęp, kłus, galop, tam wszystkie do tych chodów są. Odległości przeszkód mamy, no i jeszcze poruszanie się z końmi po drogach publicznych. I to jest tak naprawdę, słuchajcie, tyle. <laughs> Nic tam więcej już nie ma w tych pytaniach. Kilka razy je przeczytacie i myślę, że naprawdę na luzie zdacie. Nic ciężkiego. Myślę, że na dzisiaj to już tyle. Tak szybko, prosto i przyjemnie. Ja się postaram jak najszybciej zmontować drugą część o srebrze, właśnie z łączeniem już ujeżdżenia i skoków. Tam tak jak to było w brązie, pokażę Wam przejazd ujeżdżeniowy, omówimy go sobie, pokażę Wam różne parkury, bo tak jak to w brązie już teraz też było, tak teraz też jest i w srebrze, tak samo też jest w złocie. Już nie ma podstawowego przejazdu na skoki, jakby samemu gdzieś tam, czy to ośrodek, czy egzaminator wymyśla parkur, na którym musimy pokazać swoje umiejętności. Więc tak jak już mówiłam, na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrypcji kanału i jeżeli coś oczywiście chcecie, żebym bardziej rozszerzyła, dopowiedziała, no to dawajcie znać. Cześć!